Wykręcenie tego numeru 112 nie jest takie proste.
Nie jest takie proste, to prawda. Warto pilnować swojego telefonu, to fakt, ale nie jest też proste z przyczyn, pewnie do tego zmierzasz, z przyczyn psychicznych.
Mhm.
To prawda, ale ja bym chciała uświadomić, powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli już zadzwonimy, to naprawdę odpowiednie służby się nami zajmą. Jeżeli już przyjdzie pani policjantka czy pan policjant i zapyta, czy chcemy założyć niebieską kartę i jeżeli jesteśmy na to gotowe, trzeba powiedzieć po prostu tak. Ja może powiem, na czym to polega, bo też dużo osób sobie tego nie uświadamia. To nie jest tak, że jeżeli dzieje się przemoc w domu i jest to przemoc psychiczna, to nie jesteśmy w stanie jej udowodnić. Fakt, przemoc psychiczna często dzieje się tak naprawdę jeden na jeden, czyli nie dzieje się w otoczeniu zewnętrznym, ale dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Z punktu widzenia prawa na pewno jest trudniejsza do udowodnienia, ale to nie znaczy, że nie można jej udowodnić.